Cmentarz Stary w Tarnowie został założony pod koniec XVIII wieku. Znajdują się na nim mogiły wielu zasłużonych obywateli miasta i regionu, m.in. groby powstańców listopadowych i styczniowych. Burmistrz Witold Rogoyski. Nauki pobierał w gimnazjum w Tarnowie oraz we Lwowie. Jako młody człowiek wziął udział w powstaniu styczniowym jako dowódca kompanii strzeleckiej Batalionu Galicyjskiego, gdzie otrzymał awans na majora wojsk powstańczych. W latach 70. XIX wieku przeprowadził się do Tarnowa. W 1884 roku został wybrany burmistrzem miasta. W zamian za wielkie zasługi dla Tarnowa otrzymał tytuł honorowego obywatela miasta Tarnowa. Znajdujemy się przed nagrobkiem Mikołaja Gliksellego. Mikołaj Glikselli był uczestnikiem powstania listopadowego. Jego córki Matylda, Wiktoria i Augusta niosły ofiarną pomoc powstańcom styczniowym w lazarecie w Gumniskach. Syn Mikołaja, Rudolf Glikselli, również wziął udział w powstaniu styczniowym. Znajdujemy się w miejscu, którego mieszkańcom Tarnowa nie trzeba przedstawiać. Kwatera Zasłużonych i Kopiec Powstańców. Pierwszy kopiec powstańców powstał już w latach 70. XIX wieku z fundacji rodziny Dulębów, których synowie brali udział w powstaniu styczniowym. Ze względu na zły stan kopca w latach 80. Komitet Weteranów Powstania Listopadowego i Styczniowego zainicjował budowę nowego pomnika. W głazy wmontowano tablice inskrypcyjne z nazwiskami uczestników powstania styczniowego. Ze względu na bliskie położenie Tarnowa od granicy zaboru rosyjskiego, rannych powstańców styczniowych wysyłano do Szpitala Powszechnego w Tarnowie oraz utworzonego lazaretu w Gumniskach. Opieka lekarska stała na najwyższym poziomie. W Szpitalu Powszechnym wykazywali się lekarze Józef Starkel, Dawid Rosner czy Karol Garbowicz.
Wilhelm Mildner urodził się 9 lutego 1842 roku w Krakowie. W młodości uczył się w dwuletniej szkole techniczno-kupieckiej. Później przez pewien czas zajmował się fotografią. W czasie powstania styczniowego zorganizował oddział konny i służył pod generałem Marianem Langiewiczem. W bitwie pod Miechowem 17 lutego 1863 roku trafił do niewoli rosyjskiej i został zesłany na Sybir. Dzięki staraniom księdza Ludwika Ruczki Wilhelm Mildner uzyskał w 1865 roku zwolnienie. Powrócił do Galicji i związał się z Komitetem Pomocy Sybiraków. Następnie przeniósł się do Tarnowa i pracował jako kupiec. Założył zakład higieniczno-kąpielowy Neptun. Pełnił także funkcję radnego gminnego. Był również jednym z założycieli Tarnowskiego Sokoła. Zmarł dnia 3 sierpnia 1887 roku w Tarnowie. Obok starego cmentarza w Tarnowie znajduje się kapliczka świętego Walentego. To tutaj już w 1861 roku zebrała się młodzież, aby uczcić rocznicę śmierci księdza Piotra Skargi. Tutaj spotykali się tarnowianie, aby manifestować swoją polskość. Śpiewano pieśni religijne i patriotyczne. Józefa Naglicka była wielokrotnie notowana przez władze austriackie za śpiewanie pieśni patriotycznych, a jej syn Antoni wziął czynny udział w powstaniu. W 1863 roku spotkało się tutaj ponad 80 gimnazjalistów, którzy postanowili dołączyć do walczących powstańców.